To jest ten do naprawy Xboxa.
Xbox One S, który podobno nie wyświetla ekranu. Także podłączamy go pod ekran serwisowy i... Aha, wszystko działa. Okazało się, że rozwalony był kabel H D M I.
No to co, to naprawione, tak?
Natomiast po głębszych oględzinach okazało się, że gniazdo H D M I wyrobiło się i obraz i tak jest niestabilny i mruga. Także rozbieramy Xboxa. Na szczęście jest to zadanie prostsze niż w przypadku poprzedniej generacji. Zaczynamy od odklejenia naklejki gwarancyjnej i zdjęcia dolnej pokrywy. Trzyma się ona na zatrzaskach i przy użyciu szpatułki łatwo odchodzi. Następnie odkręcamy sześć zielonych śrub, które trzymają górną plastikową pokrywę. Po jej zdjęciu ściągamy trzymaną na wcisk pokrywę metalową i odkręcamy przedni panel i kartę Wi-Fi na boku konsoli. Następnie obracamy konsolę dołem do góry i odkręcamy osiem srebrnych śrub, które trzymają napęd D V D, dysk twardy oraz zasilacz. Wyciągamy je, a następnie odkręcamy cztery czarne śruby, które trzymają chłodzenie procesora i wyciągamy całą płytę. Przy okazji naprawy wymienimy jeszcze pastę pod procesorem, także odpinamy X-Clampa i zdejmujemy chłodzenie z procesora. Od biedy, gdy gniazdo nie trzyma kabla i nie mamy odpowiedniego sprzętu do wymiany takiego gniazda, można podgiąć te haczyki w gnieździe. Jeżeli gniazdo jest całe, powinno pomóc. Natomiast my wymienimy całe gniazdo. Także starą cynę bezołowiową staramy się zebrać i podmienić ją na nową, ołowiową. Do tego zadania przyda nam się plecionka lub odsysacz do cyny. Ja wcześniej okleiłem sobie jeszcze transmitter H D M I taśmą kaptonową, aby zabezpieczyć go przed bezpośrednim nagrzewaniem. Następnie grzejemy ten gruby laminat hot airem i przy pomocy lutownicy staramy się odlutować gniazdo. Zadanie to nie jest najprostsze i gdy nie mamy możliwości wcześniejszego wygrzania płyty głównej, może nam to zająć kilkadziesiąt minut. Gdy wylutujemy gniazdo, czyścimy je za pomocą plecionki i okazuje się, że urwały nam się dwa pady lutownicze. Także wyciągamy mikroskop i szybka naprawa pul za pomocą małego druciku i solder maski i przechodzimy do lutowania nowego gniazda. Wkładamy gniazdo i lutujemy do płyty, a następnie lutujemy piny sygnałowe w taki sposób, aby wszystkie na pewno miały połączenie. Do tego zadania przyda nam się mały grot i dużo topnika. Dla pewności po lutowaniu najlepiej poruszać delikatnie pinami za pomocą pęsety, aby sprawdzić, czy piny na pewno dobrze się przylutowały. Nakładamy pastę na procesor, montujemy chłodzenie i sprawdzamy, czy Xbox działa. I działa! Ale jego rozdzielczość jest nieprawidłowa. Także poprawiamy lutowanie pinów i sprawdzamy jeszcze raz. Tym razem wszystko się udało. Także składamy Xboxa w całość, a przy okazji zamawiania gniazda H D M I zamówiłem również joysticka do pada, ponieważ jeden z nich zacinał się. Także w skrócie. Rozkręcamy, odpinamy zatrzaski i rozbieramy pada. Odlutowujemy silniki wibracyjne oraz bumpery i wyciągamy płytę główną. Odlutowujemy stary joystick, a na jego miejsce wkładamy nowy. Przy składaniu pamiętamy, aby włożyć gniazdo jack, które nam wypadnie i podpinamy antenki. Składamy, czyścimy konsolę i pada i Xbox jest gotowy do wydania.